No witam cię widzu, jestem Przemek, a to jest G cztery Skins i seria Odpisuj ekwipunek widza. E, tak jest, witam was już w drugim odcinku z tej serii. E, pierwszy naprawdę bardzo fajnie się przyjął, widziałem mega dużo pozytywnych komentarzy, czyli znaczy, znaczy, że wam się podoba ta seria, e, co mnie bardzo cieszy, bo jest to mój e, innowacyjny, innowatorski pomysł. E, i oczywiście jeżeli chodzi o YouTube'a i serię z G cztery Skinsa tego typu, bo wiadomo, że tak jak mówiłem, to było gdzieś tam opierane na e, Metinie i, i właśnie na YouTuberach z Metina. Taka seria, ale fajnie, fajnie wam się podoba. No i co, może na początku przypomnę, że jeżeli oczywiście macie osiemnaście lat, jesteście pogodzeni z tym, że możecie stracić tego skina i mimo to chcecie coś rzucić na stronkę, zachęcam do wpłaty z moim kodem, bo właśnie dzięki e, wpłacie z tego, e, z tym kodem i zrobieniu screen, screenshota, później możecie wrzucić mi tego screenshota na mojego Discorda, który jest w opisie. Właśnie dzięki temu bierzecie udział w tym odcinku, który jest nagrywany aktualnie. Przypomnę też, że z tym samym kodem macie też, e, też zniżkę pięć procent na dobreziele kropka p l, czyli na yerba mate. E, ja akurat jestem yerbiarzem bardzo długo, więc cieszy mnie bardzo fakt, że mogę współpracować właśnie z stroną dobreziele kropka p l. Jeżeli nie wiesz, to, czym jest yerba mate, zachęcam cię do dołączenia na mojego e, Discorda. Tam też ma, właśnie mamy kanał e, z tym, tam są różne polecajki widzów. No i co, ewentualnie jeżeli chciałbyś zapytać, na czym polega picie yerby i tego typu rzeczy, zachęcam do uczestnictwa na moich live'ach. Ja tam zawsze wytłumaczę, zawsze polecę, więc, więc co, taki powiedzmy wstępniaczek mam ze sobą. Lecimy teraz z losowaniem, to już mam przygotowane, z tego co liczyłem jest siedemnaście albo osiemnaście osób, nie pamiętam dokładnie. No i co, gdzie to było? Tu było. Startujemy tą maszynę. I kto będzie dzisiaj szczęśliwcem? Orantu... Orantunaan? jeden, dwa, trzy. W każdym razie ty, stary. To i co? Ja się może do ciebie odezwę w tym momencie na Discorda. Mam nadzieję, że jesteś i widzimy się za chwilę, widzowie. No i dobra, widzowie, mamy pana Oranutana jeden, dwa, trzy. E, Już jest ze mną na Discordzie. Oczywiście jestem teraz wymutowany, bo muszę sobie dograć, muszę sobie dograć jakby kontynuację tego, co, co było wcześniej. E, Jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinku, myślę, że i tak w każdym będę raczej przypominał te zasady, jak to wygląda. Generalnie sprawa wygląda tak. Już kwota wyjściowa, którą Oranutan już na sto procent wygrał, jest to sto złotych. Je, musi mi stworzyć batelkę do tysiąca złotych maksymalnie. I teraz tak, jeżeli zrobię profit z tej batelki, jeżeli wygram tą batelkę, to do tej stówy ma dodawane kolejne pięćdziesiąt złotych, czyli już ma sto pięćdziesiąt. Następnie są kolejne dwa wymogi, czyli jeżeli zrobi profit razy dwa ta batelka, nie zna, nie, jakby nieważne kto ją wygra, jeżeli zrobi profit razy dwa, no to ma pięć dyszek, jeżeli zrobi profit razy trzy, to ma jeszcze kolejne pięć dyszek. Jeżeli batelkę wygram i będzie profit razy trzy, to Oranutan ma możliwość wygrania dwieście pięćdziesiąt złotych. Także całkiem spoko, ale jest jeden haczyk, bo tak jak już mówiłem ostatnio, jakby jeżeli chodzi o profit, jeżeli chodzi o profit, no to ilość botów jakby no też zwiększyć całą, całą możliwość zdobycia jakiegoś większego profitu, przez co E, jeżeli doda jednego bota więcej, bo normalnie wyjściowo walczę tylko z jednym botem, czyli robię jeden na jeden, jeżeli doda jednego bota więcej, e, jest odejmowane pięćdziesiąt złotych od kwoty, której, którą wygra. Jeżeli doda dwa boty, e, jest odejmowane kolejne pięćdziesiąt złotych, czyli tak naprawdę trochę się zeruje, ale też gdzieś tam te pięć dyszek jeszcze jest w stanie wygrać, jeżeli będzie, jeżeli spełniłby te wszystkie trzy wymagania z góry. E, także tak to ogólnie wygląda, moi drodzy. E, no i co? Wszystko chyba, chyba wszystko wiecie. Myślę, że i tak wam wstawię jeszcze do opisu te, mm, te zasady, powiedzmy. One na razie są stałe, na razie ich nie będę zmieniał, ale jeżeli macie jakieś pomysły, jeżeli chodzi o zmianę tych zasad, na przykład, że coś może usprawnić, coś może lepiej, przepraszam, coś może lepiej funkcjonować, piszcie mi w komentarzach, ja bardzo chętnie poczytam te e, wasze uwagi, być może któreś uwagi wprowadzę w życie. Em, dobra, wszystko mamy, w takim razie możemy się odmutować. Dobra, halo, halo, stary jesteś?
Jestem, jestem.
Dobra, powiedz mi, czy jest batelka już sklejona?
No, no.
Dobra, rozumiem, że wszystkie zasady, wszystko jest dla ciebie jasne, tak?
Tak, tak.
Dobra, w takim razie możesz mi, stary, po kolei podawać, e, podawać jakie skrzynie mam dodawać do batelki. Powiedz mi, za ile będzie to batelka?
Za... Do tysiąca miał być, jo?
Do tysiąca, dokładnie tak.
No to osiemset trzydzieści sześć.
Dobra, powiedz mi, stary, po kolei nazwy skrzyń.
Dodge? Za dwie dychy.
Ok, ile sztuk?
pięć.
Dobra, mamy.
To A W P Master chyba coś tam za...
A W P Master, ta za dwadzieścia też.
Ta, ta, jo, jedna.
Okej, jedna mamy.
Dobra. Yy, krótki.
Krótki. Oj, tutaj akurat jest procentowa, ale no, że może rzucić. Ile sztuk?
Jedna, kurna.
Dobra, dobra.
Ocean Dream.
Również jedna, rozumiem. Skoro nie mówisz ilości, okej, dobra.
Tak, tak. Tak.
Mam.
Dobra, Hase. Za dwie stówy.
H. Aha, ta, okej, jest.
Yy, Dawid Malarz.
Dawid Malarz również mamy.
I Mergani.
Mergani, okej, czyli jedenaście skrzyń. Powiedz mi, czy mam to kręcić jeden na jeden, czy chcesz dorzucić boty kosztem pięćdziesiąt złotych?
Jeden na jeden.
jeden na jeden, dobra, mamy normalny. E, stwórz batelkę, damy sobie jeszcze pełny ekran. Przywo-, przywołuję od razu bota. <clears throat> Okej, dołączył, dołączył oponent. Nie wiem, czy ogólnie e, znalazłeś tą batelkę, czy nie. I wyślę ci, stary, linka najwyżej na Discordzie do tej batelki. Masz tutaj.
Dobra, Okay.
<clears throat> Bardzo możliwe, że jak wszedłeś później, to będziesz miał delikatne opóźnienie. No na razie z każdego dodge'a jest zwrotka. Niestety nie dla mnie na razie.
No ale sraka tej.
No ale to jest taka skrzynia, że ona jak da, to potrafi naprawdę rzucić grubo, ale często daje te gówna za dwanaście groszy niestety. No ale plus jest taki, że sto procent, na sto procent stóweczkę masz. Teraz pytanie, czy będzie więcej, czy będzie tylko ta stówa.
No i dobra.
Te ostatnie mają duży potencjał, tam naprawdę możesz rzucić grubym skinem.
To się da.
No na razie jest, jest dramat, dramat. Okej, tutaj, na której jesteś skrzyni teraz?
Na Mergani.
Na Merganim?
Nie, na tym, malarzu jednak, sorry.
Okej. Mm. Chyba nie starczy. Przegrałem, ale z batelki... Ej, zabrakło ci niewiele do dwukrotności batelki niestety. Masz, z batelki wyszło tysiąc pięćset dokładnie i dokładnie tysiąc pięćset. A batla była za osiemset trzydzieści sześć, także zabrakło ci niewiele do razy dwa. No i w sumie mi też zabrakło tylko trzydziestu pięciu złotych do, do wygrania tego, a naprawdę był dobry profit. Czyli co, stary, masz w takim razie skiny za stówę w dzisiejszym odcinku. Powiedz mi, co chciałbyś, jakie chciałbyś skiny w tej kwocie?
Dobra, czekaj, daj mi chwilę.
Na spokojnie, na spokojnie, popatrz sobie.
Popatrzę.
No tutaj kurde blisko, mega, mega dobra batelka.
Laki, nie?
Masz generalnie jakieś konkretne bronie wybrane, które, do których chciałbyś, chciałbyś skiny, czy nawet jeszcze nie zastanawiałeś się jakoś tak bardziej?
To akaczy chciał jakiegoś wiesz.
To akacza, czaję, czaję. Dobra, sobie już wejdę w sklep na G cztery Skinsie.
Ale to właśnie szukam jakiegoś fajnego.
Mm, to będziesz chciał tylko jednego skina, czy na przykład chciałbyś sobie podzielić na dwa, na trzy, powiedzmy akacza, jakąś A W P, M K czy coś takiego? Bo to ze stówę już sobie można skleić kilka jakichś fajnych, fajnych broni, fajnych skinów.
Chyba A W P i kałach jakiegoś wezmę.
Jasne, rozumiem, zaczynamy od, od akacza, tak?
Tak, tak. To wybrałem sobie już jakiś ten, A K Slate.
Okej, powiedz mi do, w jakiej on będzie kwocie, to sobie od razu...
sześćdziesiąt dwa zeta.
sześćdziesiąt dwa zeta, dobra, okej. Battle Skirt w, w StatTraku, tak? Nie, czekaj, bo tu jest Slate, mam sześćdziesiąt dwa osiemdziesiąt Well Worn w StatTraku i to jest ten well, well Worn w StatTraku, tak?
osiemdziesiąt, no, to, to, to pierwsze, to pierwsze. Tak, tak.
Okej, i zostaje ci teraz stary trzydzieści, e, trzydzieści siedem złotych jeszcze, jak dobrze liczę. I to chciałbyś wydać sobie na A W P, tak?
Tak.
Dobra, mamy...
Snajper, mamy A W P i powiedz mi, który konkretnie, który konkretnie skin cię interesuje teraz.
Czekaj, to mi zostało ile? trzydzieści siedem?
trzydzieści siedem, tak jest. Masz na przykład egzoszkieleta bardzo ładnego field tested w StatTraku.
To... Właśnie, no właśnie chciałem powiedzieć tego, no.
Czyli field tested egzoszkielet za trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt sześć, tak?
Tak, dokładnie.
Dobra, mamy to. Dobra, w takim razie no dzisiaj ci się, stary, nie poszczęściło niestety, ale stówka i tak myślę, że myślę, że spoko, lepsze to niż nic.
Wiem.
Eee, co w takim razie zachęcam do brania udziału po raz kolejny. Jeżeli chcesz, to możesz się pożegnać z widzami, stary.
No to Ela, nie?
Tak jest, ja was również żegnam, dzięki, że byliście. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.